Witajcie w Ciszej niż Myśli. Mówiłem, że temat dotyczący szczęścia i odczytania pełni w sobie będzie w kilku częściach. Yy, jeszcze raz powtórzę, bo czasami w komentarzach ludzie się mnie pytają, czy mogą udostępniać moje filmy. Udostępniajcie, ja po to to mówię. Nigdy nie wiadomo, kiedy kto na co trafi. Ja jestem wyznawcą synchronizmu, nic się nie dzieje z przypadku. Wszystko gdzieś tam się zazębia. Moi drodzy, ciągnąc ten temat odczytania pełni w sobie, by ze sobą samym być szczęśliwym. <clears throat> Wiecie, <clears throat> ja kocham spotykać się <clears throat> z drugim człowiekiem. Wtedy piszę przez duże C, że spotykam się z człowiekiem. Jeżeli jest to spotkanie człowieka z człowiekiem, a nie oczekiwania z oczekiwaniem, roszczenia z roszczeniem, chęcią, żeby on mnie do, w czymś dopełnił, a z jego strony, że może ja go w czymś wewnętrznie dopełnię. Moi drodzy, wtedy takie spotkania, niezależnie od poglądów, zawsze są dobre, zawsze są owocne, zawsze są ubogacające i dające bardzo wiele radości. Natomiast moment, kiedy napotykają się dwa roszczenia, dwa oczekiwania, dwie tęsknoty za tym, że ktoś mi we mnie coś zapełni wewnętrznie, zaczynają się konflikty. I powiem wam szczerze, że ilekroć się przyłapię na takim spotkaniu z człowiekiem, gdzie spotykam się z moim oczekiwaniem, a nie z tym człowiekiem, moim oczekiwaniem, jak on powinien się zachować, co powinien powiedzieć, to po pierwsze właśnie zauważyłem, że bardzo często tego drugiego człowieka ranię. Ale nie tylko. Też <clears throat> bardzo potężnie ranię siebie. Bo jeżeli człowiek zaczyna siebie czytać, zaczyna tę historię do swo- podróży do swojego wnętrza, to zaczyna siebie też analizować w sposób naturalny. Nie przez rozmyślania nie wiadomo jakie. I nagle widzi, że takie spotkanie w człowieku zaczyna, jeżeli nie ma odzewu odpowiedniego z drugiej strony, w cudzysłowie odpowiedniego, zaczyna wprowadzać na drogę niecierpliwości, frustracji, smutku i całego dobudowywania ideologii do słów drugiego człowieka, a to nam chyba niepotrzebne.